W 5. A, już. A. A, już. A. A, już. A. Witam wszystkich w Ultra Custom Night 50 na 20. Ja, co ja mówię? 85 na 20. Jest to zbudowany UCN, którego będę próbował przejść po raz drugi. Bo po raz drugi. Phone Guy. Toy Bonnie. Na razie ustawiamy. Ja już czuję, co się tu stanie. Ja już po prostu wiem, co się tu stanie. Po prostu przeczuwam. Przeczuwam, co się stanie. JJ. BB. Mangle. RW Kuf Sylwycie Shadow. Nie, nie, nie. Wezmę tylko tych dziadów na lure. Tak, myślę, że tych wszystkich dałbym radę skontrować. Chcę odblokować sobie biuro, które jest na Offices. 8 koła, dobra, damy radę. Są w miarę nieszkodliwi. Więc 5 koła. Fredziaki. Power AC. Nightmare Foxy. Nightmare Fredbear. Foxy Event System, dobra. Nie. Nie. Co to za pajac? Nie wiem. O którego ci chodzi? A pierdolę, chyba dostałem zawału po prostu przez to. Balerina, okej. Jeszcze sobie włączę Ballerina Music Indicator, żeby było mi łatwiej. A nie, baby nie. Didi może być. Konsekwencje starego pana. On, chodź.
Nie chcę tego gówna, dlatego ustawię to na 1. Ennarda mogę wziąć. Billy Bobby, Electrobab, Mineriny, Lolbit. No już niedługo. Yendo, Bonnet i Hand You Need. Dobra. Spróbujmy. Muszę sobie przypomnieć w ogóle, ej, jak to działa. Dobra, naprawdę, jak będę miał piątą AM i ktoś mi włączy. Jak to było to? W, W, E, D. Dobra. Pierdol. Kurwa. Dobra. Siedź.
Now I will tell you a story.
Siedź, wujaszek. Siedź. Oj! Vent. Zablokuj to. Cholerny Bonnet. On mi przechodzi myszka na drugi ekran. 12. Mamy pierwszą!
Now I will tell you a story.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Co to jest? Nie, stary.
Now I will tell you a story.
Yar, who touched me bird?
Jeszcze mówiłem, że dla pewności jednak to zamknę i jednak zamkłem. Co to było? A to Ennard, dobra.
<laughs> O, mnie przestraszył cwel. System światła. Pieprzej, ty też.
Listen to my voice.
Dupa Fredzio. Mamy pierwszą. Jest druga chyba. Dobra, będzie druga. Morda Bonet. Vent. Zamknąłbym tu. Dobrze, że... To... Ojej, power. Power SC. Ty cholero. Chyba Chica szybciej tu wejdzie. 52%. Czemu taki...
Get ready for a surprise! Oh my God! Go get him!
But he could not choose.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Now I will tell you
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Nic nie widzę!
You promised
To jest otwarte. Shadow Bonnie. Przetrwam. Przetrwam. Cholera.
Przetrwam. Przetrwam! Nie dam się.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the
Be sure your step.
Jezu. Odwal się ode mnie. Sorry. Nie, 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 wróć. 1% power. Wiedziałem. Wiedziałem, kurwa, wiedziałem. Co to jest? Kogo on mi tu dodał? Nie chcę tego. Jest widzów. I osoby. W sumie. Nie tak źle. A to cały czas? Aha, dobra, myślałem, że się stopuje. To vent system zamykam tu. Teraz muszę tylko dotrwać. Bidi Babi Elektroba. Bebe. Co to znaczy bebe? To jest ten Bibi, on się chyba nazywał. Dobra, ci będą pierwsi.
Uh-oh, how unfortunate.
Ty skurwysynu mały.
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the
Tender in the ring. Jakbyście nie wiedzieli, co to znaczy, to że dodał mi nowego animatora. Co to? Aha, dobra. Lol. O kurwa. Dobra, nie, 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 koledzy, koledzy, koledzy.
Kupię na któregoś skurwysyna Deadcoina. Siema. Kurwa. Którzy tu znowu idą? Pierdalajcie ode mnie. U.
When you can see how.
Ej, kolego, kolego! Proszę. Dobra. O pierdolę, ja mam to coś widzę, że ktoś wyśle złotówkę i nie będę mógł opluć widza.
Now I will tell you a story.
Staram się zrobić na straży jak mogę. Nie wychodzi. Już tam był. Dobra! Zniknął RWQS. Dwóch? Kurwo. Ja się zakładałem tak, że Afton tam będzie. Ready?
Now I will tell you a story.
No weźcie! 7% no! Niech ten gościu wyśle mi tą papugę.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
<laughs> Ty kur... Proszę, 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 proszę.
Now I will tell you a story.
Nie! <laughs> 401! Kogo on mi włączył? Scrap Baby. Nie chcę. Burnt Foxy. Może być, kur. Tak później ich będę wszystkich włączał. No, dobra. Robimy tak. Settings. Survival. Unlimited Power. I włączamy wszystkich. Raz. Dwa. Tych wszystkich oczywiście, których... No. Audio Lure.
I czy ja chcę ryzykować tego hipopotama? Tak szczerze. Nadbar nie. Scrap Baby, Afton może być. Lefty, Cassetman. Lefty tak szczerze? Na 6. MC Krzychu! <laughs> Ja tu przychodzę FNAFa i nagle MC Krzychu przychodzi. Ja pidi. Nie wiem, ja sobie nie poradzę z nimi wszystkimi chyba. Mogę włączyć na 3. Może będzie... Nie wiem. Totem Panic. Mogę włączyć. Mogę. Mogę. Tych dwóch nie. Mogę. Mogę. Nie. Mogę. Nie mogę. Mogę. Moda Sigma, tak, już ci daję. Dodaj jako moderatora, moderator zarządzający. Dobra, Wither Bonnie. I Endo. No i to by było na tyle, co chodzi o animatroniki. Tak się prezentują. Mógłbym włączyć... Nie, już nie włączam nic. Nie jest ich za dużo, Krzychu. Jest... Bang, bang! Jest bang, bang! Matko, bo ja włączyłem tych na duct w systemie. Macie tu. Nie wiem. Mam error. Jakoś damy radę. Gdzie jest mój call?
Down here. Hello. I wanted to ask you something.
Nie włączyłem Scrap Baby.
Don't get
<laughs> Zmodowany FNAF UCN i robię 85 na 20. Kurwa, daj mi spokój.
Connection terminated. I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name,
Don't get distracted.
<laughs> Tyle, ciko.
but I'm afraid you've been misinformed. You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called.
Siema. Pierdolę. Kurwa, nie, tylko! Kurwa!
You have all been called here, into a labyrinth of sounds and smells, misdirection and misfortune.
Dobra, tam jest zamknięte.
A labyrinth with no exit, a maze with no prize. You don't even realize that you are trapped.
Dobra, music będzie się wkurwił.
Your lust for blood has driven you in endless circles, chasing the cries of children in some unseen chamber, always seeming so near, yet somehow out of reach.
Today's all about me, me, me.
To byś w repo, wiem. Ja tak tylko ten chwilowy live robię. Jeżeli, właśnie się założyłem wcześniej z widzami, że jeżeli tej nocy nie wygram, kurwa, to przestaję. Pierdolę to. Kończymy streama. Nie, nie, nie dam rady. <laughs> Muszę się przygotować, wtedy będę robił streama. Dobra, to był mega krótki stream, ponieważ trwał on 20 minut. No ale dobra. Yo!